Bardzo podoba mi się ta inicjatywa. Myślę, że to jest bardzo dobry sposób na promowanie swojego miasta, na promowanie też zdrowego trybu życia. No i podoba mi się takie hasło, które tutaj gdzieś usłyszałam, że rzeczywiście powinna być jedność góry, morze i Mazury. Jestem za. Szczytno jest miastem na Mazurach. Nie leżymy nad wielkimi jeziorami, ale mamy w centrum miasta dwa jeziora. Jest taka miejscowość rzeczywiście nad wielką wodą. Szczytno może inaczej położone, ale też mamy jeziorka. Zapraszamy przynajmniej chwilę tutaj się przejść, jak będziecie wychodzić z ratusza.
Mamy troszkę zabytków, mamy do pokazania piękny rynek zrewitalizowany ze środków unijnych. W 2012 roku oddaliśmy kilka kościołów. No, sympatycznie jest u nas tak delikatnie mówiąc. No, akcja pełna, zmuszająca do podziwu, bo jest to wysiłek fizyczny niesamowity, tyle kilometrów przejechać, ale mnie bardziej inspiruje tu w naszym działaniu ta otoczka inna niż wysiłek fizyczny. Cel charytatywny, choroba, pokazywanie tego, tak, to jest myślę ważniejsze od tego wysiłku fizycznego, tak? Także jestem pełen podziwu, że taka mobilizacja wśród mieszkańców Łeby, bo jesteście mieszkańcami Łeby, tak, tak, jest i gminy Wicko, tak, także pełen szacunek i skłon głowy w waszym kierunku.